Dzień dobry, chciałam Państwu życzyć pięknej środy, a przede wszystkim z całego serca zaprosić na pełen emocji wieczór. A że w środę nam tych emocji nie zabraknie, co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości, bo o dwudziestej trzydzieści na pokładzie rozmawiam, bo lubię, wybitny himalaista Krzysztof Wielicki razem ze swoją książką zatytułowaną Solo – Moje samotne wspinaczki. Myślę, że Krzysztofa Wielickiego specjalnie Państwu nie muszę przedstawiać, ale oczywiście kulturalnie to zrobię. Piąty człowiek na świecie, który zdobył koronę Himalajów i Karakorum, czyli czternaście ośmiotysięczników. Nanga Parbat to była ta góra, która w przypadku Krzysztofa Wielickiego zamykała projekt i po przeczytaniu tej książki myślę, że nie będziecie mieć najmniejszych wątpliwości, że Nanga Parbat dla Krzysztofa Wielickiego była wyjątkowa. O powodach tej wyjątkowości dziś na pewno też porozmawiamy. Kolejne rozdziały książki otwierają takie słowa jak nadzieja, spryt, strach, kalkulacja, pokora, zuchwałość, niepokój, stres, pewność, wyzwanie, nirwana, brawura i ulga. I mogę Państwu powiedzieć, że na pewno będziemy wędrować śladami tych emocji, które otwierają poszczególne rozdziały. Porozmawiamy na pewno o licencji na szczęście, o zachłanności na emocje i na adrenalinę. Ja na pewno dziś nie raz, nie dwa będę też przywoływać taki uśmiech spod oszronionych wąsów. I od razu muszę Państwu powiedzieć, że na pewno Krzysztof Wielicki będzie opowiadał tak, że jego słowa będą w naszej głowie uruchamiać konkretne obrazy. Ale też uwaga, ja mam dziś do dyspozycji wieczorem fantastyczną bazę zdjęciową od pana Krzysztofa, którą oczywiście będę się dzielić. Tym samym dzięki zdjęciom będziemy się mogli przenosić w bardzo konkretne, fantastyczne górskie krajobrazy, ale też te zdjęcia będą okazją do tego, żeby porównać, jak wyglądało wyposażenie wypraw na przykład w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i jak wygląda to wyposażenie dzisiaj. Czytając wielokrotnie Państwo się będą przenosić w czasie i przestrzeni, zmieniamy szerokości geograficzne, podróżujemy po takiej osi czasu. Ja mogę obiecać, że dziś na pewno zabierzemy Państwa do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, żeby powspominać zdobywanie Broad Peaku. Kolejny przystanek to Lhotse, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy i to jest bardzo ciekawa historia, ponieważ Krzysztof Wielicki zdobywa tę górę solo, zimą i w co aż trudno uwierzyć, w gorsecie ortopedycznym. Jestem bardzo ciekawa, czy po latach doszło do takiego spotkania pomiędzy lekarzem, który wsadził pana Krzysztofa w ten gorset i powiedział bardzo jasno i wyraźnie, żeby przez rok nie dźwigał żadnych ciężarów w plecaku. Myślę, że nawet nie wpadł na pomysł, że ktoś w gorsecie ortopedycznym może sobie wymyślić wyprawę na Lhotse. No ale kiedy już doszło do zdobycia tej góry, zastanawiam się, czy panowie mieli okazję do rozmowy i jak ta wymiana zdań wyglądała. Zapytam dziś o to pana Krzysztofa, jeżeli zapomnę, proszę mi przypomnieć. Dzisiaj też na pewno porozmawiamy o tym, jakie na przykład wyzwania przed wspinaczami stawia Shisha Pangma.
No i bardzo istotną częścią tej opowieści będzie wspomniana góra Nanga Parbat. Zaznaczyłam sobie oczywiście, jak zawsze, fragmenty, do których będę się odnosić. No i skoro padło hasło Nanga Parbat, to Krzysztof Wielicki bardzo szczerze pisze w swojej książce tak. Mogę to powiedzieć dopiero teraz. Odebrało mi wtedy rozum. Wolałem słuchać emocji, które pozwoliły mi być co najmniej nierozsądnym. I o takich sytuacjach, kiedy rozum mówi co innego i co innego mówi serce, dziś na pewno porozmawiamy. Krzysztof Wielicki pisze bardzo ważną rzecz, że takie wyprawy samotne albo wyprawy w bardzo małym zespole bywają mocno ryzykowne, między innymi dlatego, że nie ma wtedy kogoś takiego, kogo, kogo można nazwać hamulcowym. Ale hamulcowym w dobrym tego słowa znaczeniu, czyli kogoś, kto na przykład zakwestionuje naszą kondycję, zakwestionuje nasze przygotowanie, ale być może tym samym uratuje człowiekowi życie. Skoro mówimy o takich momentach, kiedy mm, można kogoś zastopować w górach, no to Krzysztof Wielicki też przywołuje taką sytuację, a konkretnie wspomina o panu Zbyszku Terlikowskim, który przy okazji pewnej wyprawy, jakiej o tym państwu opowiemy dziś wieczorem, łapie Krzysztofa Wielickiego za szyję i pyta, po mm, musiałabym państwu wypikać, więc państwo sobie zwerbalizują, po mm, ci ten projekt, co on zmieni w twoim życiu? Masz sukces, przed tobą jeszcze parę gór do zdobycia, po co ryzykować? Jesteś potrzebny tu w bazie. I między innymi po tej wypowiedzi pana Terlikowskiego Krzysztof Wielicki zamiast wejść w ścianę, w jaką o tym państwu powiemy wieczorem, zdejmuje kombinezon i zostaje. Zresztą o takim snuciu alternatywnych scenariuszy, co by było gdyby, dzisiaj też bardzo chciałabym z Himalaistą porozmawiać, jak często w ogóle w umyśle wspinaczy pojawia się przestrzeń na to, żeby się zastanawiać, co by było gdyby. Czyli takie rozważanie scenariuszy, które nie miały miejsca, ale jednak niewiele zabrakło, a mogłyby się wydarzyć. Myślę, że wrócimy też do sytuacji jednej z wypraw, która no, z dzisiejszej perspektywy może być nawet zabawna, szczególnie przedstawiona w taki, a nie inny sposób przez Krzysztofa Wielickiego, no ale w sytuacji, kiedy się działa, raczej nie było naszemu Himalaiście do śmiechu. Krzysztof Wielicki pisze o sytuacji, kiedy, uwaga, zostaje w gaciach na wysokości sześć tysięcy osiemset metrów, bez sprzętu, bez ubrań i bez butów. Jak mogło dojść do takiej sytuacji? O tym wszystkim dziś Państwu też powiemy o godzinie dwudziestej trzydzieści. Zapraszamy z całego serca. Na pewno porozmawiamy dzisiaj o samotności, ale o takiej samotności, która jest wyborem, o samotności w górach, ale też o lęku przed samotnością w życiu, o którym w bardzo jasny sposób też Himalaista pisze. Ja przyznaję, że przygotowując się do dzisiejszego spotkania, wróciłam też do książki Krzysztof Wielicki Piekło mnie nie chciało. To jest książka napisana przez Dariusza Kortkę i Marcina Pietraszewskiego. I tam jest takie świetne zdanie Krzysztofa Wielickiego, które sobie chowam do kieszeni. Bardzo chcę, żeby szybciej przybywało mi doświadczeń niż lat.
I o tych różnych doświadczeniach dziś będziemy rozmawiać, zarówno tych uskrzydlających, jak i takich doświadczeniach, które są jak ciężkie plecaki, jak ciężkie kamienie w plecaku, który niesie, prze, niesie się przez życie. To na pewno dziś wieczorem o godzinie dwudziestej trzydzieści. Skoro rozmawiamy o książkach, to na pewno laureata Złotego Czekana za całokształt działalności wspinaczkowej zapytam o książki, które czytał w trakcie wypraw. Zresztą z tego co wiem, zdarzały się sytuacje, kiedy wspinacze bez konsultacji ze sobą wrzucali do plecaka te same tytuły i dopiero w bazie się okazywało, że jest kilka książek jednakowych. Ale wiem, że wśród tytułów, które czytał Krzysztof Wielicki w trakcie wypraw, była Cienka czerwona linia Jamesa Jonesa i tam pada takie zdanie: jest tylko cienka czerwona linia między rozsądkiem a szaleństwem. I w książce Solo, Moje samotne wspinaczki, Krzysztof Wielicki pisze o tym, że on czasami nawet by bardzo chciał, żeby istniała taka twarda, jasna, matematyczna definicja, gdzie ta cienka czerwona linia przebiega. No ale ponieważ takiej jasnej matematycznej definicji nie ma, to ta ocena czasami bywa bardzo subiektywna, przez to też ryzykowna. Zapraszam Państwa z całego serca. Widzimy się dziś o godzinie dwudziestej trzydzieści. No i zachęcam do tego, żeby dzielić się tą informacją ze swoimi bliskimi, znajomymi, przyjaciółmi, tak żebyśmy w fantastycznym składzie mogli wyruszyć w góry z fantastycznym przewodnikiem, jakim bez wątpienia jest Krzysztof Wielicki. Do zobaczenia wieczorem.